Dziś zobaczycie najlepsze, najciekawsze, najdziwniejsze mity z roku 2023. Dokładnie tak, przejrzałem 40 albo więcej odcinków z mitów z tego roku, powycinałem te ciekawsze i dzisiaj właśnie wszystkie te mity zobaczycie. A wiecie, co ja bym chciał zobaczyć? Że zostawiacie łapkę w górę pod tym filmem i suba z dzwonem na kanale, a do tego jak wpisujecie kodzik manoyek w sklepie Fortnite. Dajcie znać, jak wam minął rok, mój był bardzo super, dziękuję wam pięknie, że byliście ze mną w tym roku, a teraz lećmy do mitów. Podobno Infinity Blade wrócił do Fortnite. Ja sprintuję, mimo że nie mam już paliwa, na miejscówę wychodzę. Ty, a co tu się wydarzyło? Tutaj był taki wielki zamek i gdzieś tutaj pewnie w tym miejscu stał miecz. Można go sobie było wyciągnąć i wygrać automatycznie grę. No ale mi to balony, nie ma tutaj nigdzie miecza. No i teraz podstawowe pytanie, czy samolotem dolecimy na wyspę startową? Jak wiecie, riftem dolatujemy praktycznie do samego końca. Ty, zbliża... A! Co jest? Odwróciło mnie samo! Nie no, nie no, tak to mi nie będziesz robił w samolocie. Ja się nie poddam, lecimy. To mnie odwraca! A jak go tak zaskoczę i tak do góry nogami polecę? Może nie odwróci wtedy. Pa, lecę, lecę! Nie no, nadal odwraca. Co jest grane? Ty, ale zobaczcie, jak ja już jestem blisko! Ej, to ma prawo bytu zrobić! Ale paliwa trochę mało, paliwa mało, mayday, mayday! No i tyle. Brak paliwa, moi drodzy. 220 metrów mi zabrakło. I nawet nie dolecę do wyspy. O, kurczaki. No, próba była dobra, ale mit niestety obalony. Podobno nie można już wchodzić pod mapę na zgubnych ziemiach. Ostatnio Jacob i też inni zagraniczni youtuberzy nagrywali glitcha, który powodował, że wchodziliście dokładnie w to miejsce i stawiliście tak oto budowlę i to was glitchowało pod mapę. Jak widzicie, no, można by powiedzieć, że kamerę przynajmniej mi zglitchowało, ale ja pod mapę się nie dostałem. O! Ty! Wepchnęło mnie pod mapę, ale teraz, jak widzicie, zabija to od razu. Czyli technicznie nadal można wejść pod mapę, no ale teraz nic wam już to nie da. Więc mit obalony jest tutaj. Podobno emotką nadal można zrzucić czepiaka. Rzucam w kepcia. Ty! A, ale zrzuciło się do stopy. Próba numer 2, tylko teraz rzucę plecami. Rzucam kepciu.
O nie! Uciekam!
Nie, znowu mu na nogę. Kurczaki, że to się jakoś...
Co? Gotowe?
No. O, widzisz?
Tam pobiegnie?
Nie, na ziemię, na ziemię, dobra, było git, tylko że emotkę mi się zrobiło.
Nie!
Tak, tak, on został, nie leciał ze mną.
A, okej.
No, więc git, kepcia skin jest jakiś dziwny i mu się do nóg przykleja, bo ma takie długie nogi. Tak czy inaczej można to zrobić emotką, więc mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno jeżeli zdriftujemy na desce, to nie będziemy mogli strzelać. Jak widzicie, na desce na spokojnie mogę w każdy sposób strzelać, ale jeżeli użyjemy riftu, to po wylocie z riftu strzelać nie będę mógł i faktycznie nie można teraz tego zrobić, patrzcie! Nie dało się. Strasznie to dziwne, bo na przykład nie zrobię trickshota w ten sposób. Dla potwierdzenia jeszcze ze Skarem strzelam, strzelam, używam rifta, wyciągam broń I nie strzelam. No nie da się, bardzo to dziwne. A mit potwierdzony, nie da się strzelać. Podobno w tym domku obok płaczącej puszczy znajduje się nie, jak to nazwać? Niewydana nigdy część budowy, czyli gra, znaczy część budowy, której nigdy nie było w grze i nie powinno być. Budulec. Dokładnie, jak widzicie, tutaj jest takie drewienko i pomyślcie sobie, no okej, no jest to po prostu część, ale to jest część, którą można edytować. Tu, no oczywiście nie mogę edytować, a tu, patrzcie, o, mogę, widzicie? Mogę sobie to edytować, to znaczy nie mogę technicznie tego edytować, bo nic tu się nie da edytować tak naprawdę, ale jest jakby część edycji. Z tego co wiem, to to jest jakaś część z ratowania świata, tylko nikt nie wie, dlaczego ona tu się pojawiła, bo podobno w OG Fortnite nie było tej części w grze. No a tutaj ona się znajduje, co prawda nie możemy nic z nią zrobić, rozwalić możemy. Możemy, ma bardzo dużo HP, ale to tyle, co mogliśmy z nią zrobić. Tu oczywiście możemy sobie te wszystkie rzeczy edytować z tego budynku, no ale tamtej rzeczy się nie dało. Tak czy inaczej była ona nie z tego świata. A mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno krzaka można komuś ściągnąć nawet przez ścianę. Jak widzicie, tam jest kebcio, to jest po drugiej stronie budynku. Wejdę, tu jest kebcio.
Elo.
Ale jego krzak widać z tej strony i podobno jak teraz to strzelę, to jemu ten krzak zniknie i to jest bardzo ciekawe. Tak jest! To jest mega głupie, ale zrobiliśmy to na turnieju i faktycznie tak działa. Krzaki mają jakieś osobne hitboxy. Zakładam krzak, podchodzę do ściany i jak kebcio strzeli... Ty, co jest? A teraz spróbuj. O, widzisz? One mają po prostu jakieś inne hitboxy i można przez budynki je ściągać. Mega to dziwne, ale mega potwierdzone. Sprawdźmy, czy Kevin odbija pociski. Kiedyś odbijał dosłownie wszystko, więc sprawdźmy od Akacza, swoją drogą całkiem nowej broni. No i nie, nie odbija i też się nie wkurza. Kiedyś też potrafił się wkurzyć, więc no, ciekawe bardzo. No mi to balony nie odbija, ale sprawdźmy najważniejszy kładowy mit. Czy można nimi latać? To po to one wróciły. Ej! Zobacz, on nie idzie do góry. Nie chciałbym zapeszać, ale wydaje mi się, że nie można, bo ja nie mogłem dać do góry tego kłada. Dopiero jak się skończyło nitro, to dałem radę tą eską podnieść ten kład. Wjedźmy teraz bez nitro. O! I mogę dać do góry, po chwili co prawda, ale jak wjadę z nitrem, to nie mam takiej opcji. Dopiero tutaj jak się kończy nitro. Czyli oficjalnie można latać kładami. Sprawdzam jeszcze raz i potwierdzam, że dopiero jak nitro się kończy, ten dziób się podnosi, więc mit obalony, nie można latać. Podobno mając krzak, który właśnie ubieram i rękawicę przyciągającą, tak zwaną rękawicę przyczepną, no to jeśli będziemy jej używać, to będziemy glitchowali się i zamiast do przodu będziemy lecieli do tyłu. Sprawdźmy to. Puszczam się. Ty faktycznie, znaczy lecimy dobrze, ale jak się puszczamy z tego, żeby się złapać czegoś nowego, to po prostu odpycha nas do tyłu. Ej, to jest mega dziwne, co jest? Czemu to tak działa? Tym się nie da w takim razie do przodu lecieć w żaden sposób, bo chcemy lecieć do przodu, ale co chwilę nas odpycha. Ty, a z kotwiczką tak samo to działa? No nie no, z kotwiczką normalnie mogę sobie latać legalnie, elegancko. Totalnie mnie zastanawia, czemu to tak działa i czemu to tak cały czas działa, bo to chyba odkąd pojawiły się te kotwiczki tak właśnie działa. To znaczy, no właśnie nie działa. No ale nie ma co gadać, mit potwierdzony, popsute to. Jak wiecie, deskami była opcja jeździć po wodzie.
Zobaczmy, czy kulką się da. To jest niesamowite, ja byłem pewien, że ja padnę, ale nie. Kulką, mimo takiego stromego zjazdu i całkiem szybko tutaj... Stromego zjazdu. I całkiem szybko tu wjechałem, to normalnie sobie wjechałem i normalnie sobie jeszcze po wodzie. A jak se przysprintuję, to też się nic nie dzieje. Jestem w mega szoku, byłem pewien, że to nie zadziała, ale jak widać kulkami na spokojnie możecie sobie po wodzie jeździć. Mit oczywiście potwierdzony. Wiemy już, że kula nie broni przed tutaj naszą złomoszczeliną, ale zobaczmy, czy krzak. No krzak chroni przed uderzeniem, więc technicznie, proszę. Ochronił mnie! Ej, jestem w szoku totalnym. Tyle damage'a i to przyjąłem na klatę. Się nie spodziewałem tego, przyznam szczerze, absolutnie się nie spodziewałem, ale mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno w Fortnite są obecnie vending maszyny, które są totalnie popsute. I ja dzisiaj spotkałem nawet na odcinku, jak grałem, takie coś, jak widzicie, mam full matsa. Tutaj mamy za metal na przykład, nie da się nic kupić. Za drewno również. Są po prostu X-y, nie da się nic z tego kupić. Takich vending machine'ów jest bardzo dużo na mapie. Pytanie tylko po co i czemu. Tak czy inaczej potwierdzony mit, są popsute vendingi. Podobno do gry dodano G-klasę i ja już nią jeździłem, ale zobaczcie, to jest to! To jest oczywiście nawiązanie do Mercedesa G-klasy, bardzo popularnego samochodu. No i to co prawda nie jest Mercedes, bo nie jest tak nazywany, tylko to jest no nie, no to nawet nie ma nazwy, ale to jest dokładnie ten samochód i dokładnie wygląda on przekozacko, ale muszę przyznać, że jego właściwości jezdne poza tutaj drogą no wcale nie są jakieś wybitne, tak czy inaczej mit potwierdzony. Kolejną nowością podobno są takie oto rzeczy. O, nawet widać, ukryj się. To są studzienki kanalizacyjne i podobno kanałami możemy się teleportować. Jestem w tym momencie, o dokładnie w tym miejscu, zaznaczyłem, dobra, pod sobą, wchodzimy i faktycznie jest teleport i to kanałami, nawet graffiti. Ty, jaka piękna tutaj ten posąg. A ja się przeteleportowałem 120 metrów. No potwierdzony ten mit jak nic. Podobno budowle mają teraz wspieranie wspinania. Jak widzicie, tu jest taka mała rzecz. Ty, a zbudujmy tego więcej. I co, i teraz tu? Ja nie wiem, czy wy to widzieliście, ale tutaj można zrobić jakieś takie niesamowite wspinaczki. Czekajcie, schodzę na dół i teraz patrzcie, te deseczki mamy w różnych miejscach i teraz tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć! Ty, ja mogę się wspiąć na Skybase teraz w taki sposób. Mega to fajne, jak w takim Spider-Manie się czuję. Na mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno istnieje giga łatwy sposób, żeby pokonać, nawet trochę zgliczować bossa przy tym oto teleporcie. I chodzi o to, że zobaczcie, tutaj są takie fajne rzeczy. Wchodzimy, lurujemy go i lecimy w górę. Na przykład tu, a możemy sobie wskoczyć tu i my sobie siedzimy na górze i strzelamy. Ty, on ma broń. No dobra, muszę przyznać, że o broni trochę zapomniałem. Ale jak on stoi centralnie pod nami, to już z tej broni nie korzysta, więc jak widzicie jest zgliczowany, ale było gorąco. No i ja sobie stoję, ja sobie strzelam.
Ja sobie pokonuję jakby nigdy nic. Ty no mega to jest mocne, nie powiecie, że nie. Mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno jest sposób, żeby latać, zgliczowanie latać na katanie, znaczy za pomocą katany i to naprawdę bardzo realne, że tak to działa. Tylko bocie, odsuń się może, co? Tam jest launchpad. Wy stoicie tak, żeby widzieć tutaj pana światełko i tylko lecicie. Poleciałem, ale no nie za bardzo w tą stronę, co chciałem, mnie to przyteleportowało. Jeszcze raz spróbujemy. Mam to! Ale żem poleciał! Ty no powiem wam, że tak z 200 metrów jak nic. Ale jestem w szoku. Mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno kule mocy się ze sobą kombią podczas lotu z oponentem. Wiemy już, że tak nie jest w przypadku gwoździ, ale sprawdźmy. 3, 4. O stary!
Ja pierdzie, ty chory, co jest? Ja to pierwszy raz używam.
To był chyba perfect timing. O.
Blokuję, nie! Czy to we mnie idzie?
Nie.
Ja myślę, że dwie kule we mnie lecą.
<laughs> Nie blokowało, ale wyglądało to bardzo fajnie. Zresztą teraz widzicie na powtórce, że wleciały w siebie idealnie. No ale się nie blokują, więc mit obalony. Podobno wstrzeliwując kulę do wiru, ona będzie leciała w tym wirze. To jest bardzo ciekawy test i bardzo ciekawa zabawa. Sprawdźmy. Ty, no nie wyszło. A spróbujmy jeszcze raz, czy może teraz ona poleci? Ty no, tak jakby się zawinęła, nie? Jeszcze raz muszę. Ostatnia próba i zadecyduje ona o tym, czy to ten... Teraz poleciało w wirze. No i teraz to działa, jak najbardziej. Fajne to. Mało chyba przydatne.
Komu to potrzebne?
Ale no mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno puszczanie kuli mocy w Mega City na Mega City często ją glitchuje i ona tak jakby leci w slow-mo, więc rzucę po prostu i sprawdźmy. Ty, no dokładnie. No nie powiecie, że to nie było zglitchowane. No mit potwierdzony jak nic. To co teraz powiem to dziwna rzecz, ale podobno wchodząc do śmietnika kolor nieba się zmienia. Więc czekajcie, ja tutaj sobie stanę obok śmietnika. Tak wygląda niebo i ja teraz w nie wejdę. Ty faktycznie, nawet patrzcie, jest tak dużo bardziej ciemne. Nawet to jest takie bardziej fioletowe. Teraz wychodzę, jest mniej fioletowe, takie bardziej szare, wchodzę i jest fioletowe. Bardzo to jest dziwna rzecz. Totalnie nie rozumiem, czemu tak jest, ale mit jak najbardziej jest potwierdzony. Podobno błoto chroni nas przed widzeniem w termowizji. Jak widzicie, Kebcia widzę teraz, ale Kebciu wejdzie do błota i go nie widzę. I Kebcio wyjdzie, zaraz mu błoto minie i znowu go będę widział. No, Kebciu, coś to błoto nie chce się... O, zeszło! I mamy! I normalnie go widać, to jest mega mocne i mega OP, ale też mega potwierdzone ten mit jest. Podobno w najnowszym update'cie jest glitch, który powoduje, że jeżeli podniesiemy coś panem dronem, mogę coś podnieść? Podniesiemy coś dronem i anulujemy tego drona, to zmieni nam się field of view, tak zwany FOV. Ty, patrzcie, faktycznie totalnie inaczej to wygląda. Zobaczmy jeszcze raz, biorę, anuluję i czy to się zwiększa? Ty, to chyba się zwiększa. Coraz dziwniej moja gra wygląda. No nie ma co gadać, mit potwierdzony. Podobno jesteśmy w stanie zatrzymać spadający zrzut i otworzyć go w locie. Wydaje się wręcz niemożliwe, ale wystarczy podobno przytrzymać go dronem i on już nie spada. I teraz go otworzyć.
To działa! Wszystkie te itemy spadają sobie na dół. To jest mega mocne, a przy okazji mega potwierdzone. Podobno walizka może uchronić nas przed fall damage'em. Zapytacie jak? Wchodzicie, edytujecie i spadacie i to powinno zadziałać. To zadziałało! Podobno ta oto pani, diamentowa diva, znajdująca się na Mega City, ma niedostępne obecnie w Fortnite bronie. To najpierw trzeba ją pokonać i zobaczcie na to! Grzmotowa strzelba i karabin szturmowy Redeye. No nie możecie tego zdobyć teraz już. To faktycznie są niedostępne bronie. No mit potwierdzony jak nic. Podobno dwie walizki mogą się ze sobą bić jako oponenci. Gabi, 3, 4. Rzucamy i chowamy się. Ty faktycznie! Mega OP! Nawet mnie to nie dziwi, że moja wygrała. <laughs> Mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno będąc na mega głębokiej wodzie, taka jak tutaj przy granicy mapy i wlatując taranem pod wodę, możemy bardzo głęboko się zanurzyć. Ty, prawie w ogóle się nie zanurzyłem. A spróbujmy tak pionowo w dół po prostu, może to o to chodzi. No nie no, ledwo pięty się zamoczają. No mi to balony jak nic. Podobno taran z taranem może zderzyć się w locie i się zablokować, więc Gabi, celujemy i na moje 3 startujemy. 3, 4. Ty. No uderzyliśmy się, ale chyba się nie zatrzymaliśmy. I zobaczmy teraz idealnie w siebie. No nie. Przelecieliśmy, ale się nie zablokowaliśmy. No mi to balony jak nic niestety. Podobno z duo można w jednym momencie wziąć mityk. Jak wiecie, bierzecie jeden i się zamykają, ale jak w jednym momencie klikniecie, to można 2, 3, 2, 1, go! W tym samym momencie kliknęliśmy. A, ale tylko Gabi zabrała. Tak czy inaczej, mi to balony niestety. Podobno ta tyrolka przy wulkanie obok Mega City jest zgliczowana. I jak przejdziecie ją raz, to potem będzie was teleportowała. Jesteśmy? No i nie, nie teleportuję. Może teraz? Tak! Okej. No jestem w totalnym szoku, czyli w tamtą stronę teleportuję, a już miałem mówić, że to fake. Patrzcie, zeskoczyłem, wchodzę i jestem na końcu. Tak po prostu. No mit potwierdzony jak nic. Podobno odpychając kanistry możemy zrobić latającą bombę. Sprawdźmy. Tak! One się podpalają przy odepchnięciu i wybuchają dokładnie tam, gdzie chcecie. Ty, to jest mega mocne. I przy okazji mega, mega potwierdzone. Podobno jesteśmy w stanie podkraść komuś miecz, wchodząc do rifta, którego tutaj Anakin zrobi, więc Kebcio aktywuj. I teraz ja... Ty, no nawet się zbliżyć nie mogę do tego.
I gdzie ty, kozaku?
No i tyle było z mojego wchodzenia. No mi to balony jak nic. Podobno za pomocą zielonego miecza, czyli odpychania, jesteśmy w stanie uratować kolegę przed fall damage'em. Poleciał trochę szybko, ale nie dostał fall damage'a.
Uratowałeś!
Bardzo dobrze. Teraz na potwierdzenie Kebciu leci, że Normalnie bym go powalił. No a sprawdźmy, czy niebieski miecz, czyli przyciąganie, będzie w stanie mnie uratować. I był w stanie mnie uratować. Bo przed chwilą na przykład nie był, <laughs> bo Kebciu źle obliczył. Tak czy inaczej, mit potwierdzony. Podobno zdobywając miecz jesteśmy niezniszczalni. Kebciu tam jest, więc klikaj Kebciu i zdobywaj miecz. Już? Powiedz kiedy.
Wchodzę!
Dobra, i ja teraz strzelam. Patrzcie na to! Nic nie mogę mu zrobić. A teraz jak wychodzi, również nic.
O! Jeszcze za patrz, atak obroniłem!
No tak, już mogłem, ale to trwa trochę i jeżeli ktoś od razu wyciągnie miecz do obrony, no to jest totalnie niezniszczalny. Mega to mocne i potwierdzone. Podobno jesteśmy w stanie grać w siatkówkę pojazdami. Już wam pokażę. Siadacie i odpychacie pojazd teraz Kebciu.
A! Odepchałem!
Odpycha, tylko
Mam punkt!
trochę za daleko.
Prawo Pascala. Kto wybił, ten
Stary! Co to za serw był?
<laughs> Jak w koszu!
Ale uda się, uda się, odbije.
Nie! Nie gadaj!
Mam to!
Nie! Stary!
No i punkt!
Dupa!
Wygrałem! Przepiękna jest ta siatkówka, a mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno w Fortnite można twerkować. I wiem, że to brzmi dziwnie, ale patrzcie, wchodzimy do auta, przechodzimy na sam tył.
Polskie dziewczyny też potrafią dupą trząść.
No i na tyle, ile pan Skull Trooper potrafi twerkować, no to myślę, że mit potwierdzony. Jak wiecie, w nowych rozdziałach duże krzaki chroniły przed fall damage'ami, ale zobaczmy, czy mały, stary krzak OG krzak chroni? No nie, wleciałem idealnie w niego, ale ochronić mnie nie ochronił, mit niestety obalony. Podobno jak wasz duo partner wpadnie do wody i oczywiście dzięki temu zginie, to wy automatycznie dostajecie kartę rebootu, no bo nie możecie tam wejść. To jest bardzo ciekawe, jeżeli to tak działa. Gabi leci! A ja od razu dostałem kartę. Co tam z tego, że Gabi nie ma? Mam kartę, mogę ją podnieść, mit potwierdzony jak milion procent. Podobno ta OG ryba, która jest na sklepowej zadybie, tańczy. I kiedyś ona również tańczyła, wystarczyło tylko przy niej zatańczyć. Tak jest! Był lekki laki, już się przestraszyłem, że nie będzie tańczyć, ale tańczy! I z tego co pamiętam, tutaj też była jedna w środku, taka mniejsza i ona też tańczyła, zobaczmy. Tak jest! Przecudowne to! A jeszcze jedna! O, wszystkie rybki tańczą, no cudowne! No mit potwierdzony jak nic, jest tutaj OG. Podobno jesteśmy w stanie wrócić na wyspę startową. Wystarczy tylko wejść do riftu przy obrzeżu mapy. Jak widzicie, tam już jest ta strefa startowa, znaczy wyspa startowa, więc to jest bardzo blisko. Rozkładamy lotnię i lecimy. To wygląda, jakbyśmy byli w stanie dolecieć, no przynajmniej tutaj albo tutaj. To jest 400 metrów. To się dzieje, to jest coraz bardziej realne. Patrzcie, jesteśmy 270 metrów od wyspy startowej. Tu widać już wszystko. 150... Nie, dobra, dolecę tam. Co? A. 110 metrów od! Kurczaki, no patrzcie, jestem pod samą wyspą startową i to tyle. Dalej już nie dolecę. Ej, to mega smutne, bo być tak blisko, a jednak tak daleko. No mi to balony nie da się dolecieć. Podobno istnieje sposób na nieskończoną ilość golda. Wystarczy tylko granaty do niszczenia osłon, czyli takie nowe, fajne rzeczy i automaty sprzedaży do broni, leczenia czy czegokolwiek. I podobno wystarczy tylko w to rzucić i dostajemy golda. I faktycznie tak jest.
Ała! <laughs> 50 golda dostałem! Za całkowicie darmo! I podobno to działa tak, że możemy rzucać ile chcemy. 100 golda! I teraz rzucam znowu! I dostaję kolejne 100 golda. Idę po kolejne granaty. No i rzucam sobie już jakiś czas te granaty i zobaczcie, ile tam golda leży. No to jest jakaś cudowna rzecz. I tak naprawdę w chwilkę mam 1000 golda. No mit potwierdzony jak nic. Podobno lodowe odłamki z rękawicy są nieskończone, więc teraz postawimy jeden i zobaczymy, jak dużo na tym terenie będziemy w stanie ich umieścić. No mam nadzieję, że miliard. Stawiamy drugi, no i już pięknie koło siebie dwa istnieją. No to teraz czas na trzeci. Mamy trzy. A i ten zniknął. Więc co? Dwa są limitem? Jeżeli tak, to ten tutaj powinien zniknąć i zobaczmy. Tak jest, więc dwa to limit, a mit obalony nie są nieskończone. Podobno rękawica broni nas przed fall damage'em. Wszedłem całkiem wysoko i używam. Okej, byłem tak na 90% pewny, że nie chroni, więc jestem pozytywnie zaskoczony, a mit jak najbardziej jest potwierdzony. Podobno nowe motory nadal mają glitch z lataniem. Kiedyś, pamiętacie, rzucaliśmy beczkę, potem rzucaliśmy impulsa i on leciał w przestworza. Ten zobaczymy. Więc rzucam beczkę, żeby była idealnie nad motorkiem.
Ale żeś to zrobił.
Więc rzucam jeszcze jedną, teraz już chyba dobrze. Mam to, wsiadam na motorek i kebciu od tyłu, od tyłu.
O! Rzuciłem.
Ty!
Co? Co? Gdzie ty?
Ja byłem pewien, że to nie działa!
Ile metrów?
A to nadal działa! 1150, ale byłem trochę wyżej. Porąbana akcja! No mit jak nic potwierdzony jest.
Co?
Podobno Cobra DMR jest totalnie OP. Jak widzicie, stoję teraz przy okienku, widzę tam kebcia, ale jak do niego celuję, no to nie strzelam, rozwalam sobie ścianę. Ale z Cobrą jest inaczej. Biorę Cobrę i... O. Cofam się troszeczkę i strzelam centralnie w kebcia.
O ty! W głowę dostaję.
Ściana nienaruszona, pięknie to widać.
Ty! Ale mój boks już był naruszony.
No mega to jest mocne i mega ciekawe, że tak to działa.
Trochę cheaty to jest.
No cheaty, a mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno te rzeczy, jak byś to nazwał? Dzwon, bęben, bęben, bębny wydają dźwięki.
Bęben! Bęben!
Ty!
Faktycznie, co jest?
Teraz ty!
Na obiad mama woła, obiad! A, i po obiedzie.
Ty, mega fajne! I sprawdzone, i jakie?
Potwierdzone! Mit potwierdzony!
Podobno błoto chroni nas przed fall damage'em, więc jestem na górze, zeskakuję i sprawdźmy. A, nie wiem, czemu myślałem, że to prawda, no ale nieprawda, mi to balony. Podobno na ruinach rumoru jest brama Transformersów. To prawda! Jak to wygląda? Tam jakieś coś napisane. Jest maska Transformersów. Czy to się da rozwalić jakkolwiek? Nie, ale zgaduję, że to jakoś będzie miało duże znaczenie w historii tego sezonu, no przynajmniej mam nadzieję. Ty, mega fajne. Namit potwierdzony, bo jest brama. Podobno nowe działo chroni nas przed fall damage'em. Sprawdźmy to, strzelamy i używamy. I jak najbardziej. Trochę się obawiałem, ale działa to. No mit potwierdzony jak nic. Dobra, sprawdźmy, czy można mieć dwa Tomigany w jednym momencie.
Można mieć dwa mityczne Tomigany! To jest niesamowite! Ty, no teraz to się boję grać w tą grę. Na mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno nadal można latać na RPG-u, więc Kebcio jest specjalistą od Rocket Ride'ów. Mów, kiedy ja skaczę.
Skacz! Lecisz?
Nie.
Czekaj, czekaj. Skacz! Nie, to trzeba normalnie. Poskocz.
Aaaa! Dał radę!
Lecisz, widzisz?
No i nie kłamał z tym, że jest specjalistą, a teraz mogę patrz.
A jak?
Uuu.
Co jest? A dobra, to już miotłę!
Całkiem to fajne. Mit jak najbardziej potwierdzony. No musimy to sprawdzić, czy krzak, którego właśnie założyłem, chroni przed fall damage'em. Trochę się boję, wydaje mi się, że nie chroni, ale sprawdźmy. Dobrze mi się wydawało. No mi to balony nie chroni. Podobno do Fortnite wróciła również lodziara, która miała milion HP i była ona właśnie tutaj po stronie sklepowej zadyby, tak pamiętałem i nawet ją kiedyś zniszczyłem. Pamiętam, był taki trik, że się porta fortem w nią rzucało i ona wyparowała. Miała milion HP. W tym momencie zgaduję, że ma pewnie z 500 HP, czy nie? No, 400, jak smutno! No tak, zmarnować potencjał! A tutaj była też skrzynka i wszyscy chcieli ją zdobyć. Kurczaki, no smutne to trochę, ale wróciła, więc potwierdzony mit. Podobno dokładnie w tym miejscu, czyli koło toru wyścigowego i oazy odpoczynku, znajduje się nagrobek pana Szapadudla. Jestem bardzo ciekaw, bo był on też tam w pierwszym rozdziale i gdzieś tutaj jest! Na dole! Ten nagrobek to jest tak naprawdę taki mem. W odcinku pan Muzel, taki duży youtuber, próbował uratować gracza, który utknął w tym miejscu i niestety jego wózek zepchnął go do wody i go pokonał i to Fortnite postawił tutaj ten nagrobek, żeby upamiętnić tego gracza. I on nadal tutaj jest, jakby nigdy nic. No niesamowite to jest, naprawdę. A mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno wróciły OG lamy, czyli takie, które nie uciekały, jak je zauważyliśmy i nie zostawiały rifta. No i zobaczmy, mamy taką jedną przed sobą. Podobno ma być ich 5 w meczu, czyli tak chyba jak kiedyś było, albo 3. No i faktycznie nie ucieka. Hita jej zadam i nic się jej nie dzieje. No i zobaczmy, co wypada z takiej lamy. Ty, ognisko. A tak w sumie poza tym, no materiały oczywiście, ale no okej. Mit potwierdzony, są OG lamy. Podobno w Fortnite usunięto pływanie, czyli teraz jak zeskoczymy z klifu, no tak jak to było kiedyś, to mamy instakilla. Sprawdźmy to, nie chce mi się wierzyć. Trafię do wody? Trafiłem. Sekundę popłynąłem, ale potem niestety już nie pływałem, <laughs> więc mit potwierdzony, usunięto pływanie. Podobno nie dasz rady zostawić lajka pod tym filmem w 5 sekund. 4, 3, 2, 1, 0. I co, dałeś radę? Daj znać w komentarzu. Ale jestem sprytny. Podobno jest glitch, który pozwala wam kilofem zabić kierowcę samochodu. Jak wiecie, jak wejdę normalnie, no to nie mogę nic go bić, no nie mogę. Ale jak zacznę atakować przed wejściem do auta, to nadal go będę bił, tylko muszę trzymać Kill off.
Jest!
Znaczy muszę trzymać bicie. To jest mega mocne i zgaduję, że niedługo to naprawią. Tak czy inaczej mit potwierdzony. Podobno w Fortnite'owym radiu można słyszeć przekaz Optimusa Prime'a. I bardzo mnie to ciekawi, więc wsiadam do auta i szukam przekazu.
Czas na ucieczkę.
O kurczaki! Dobra, on tutaj gada, a wystarczy tylko znaleźć radio, które nazywa się Tajemnicza Transmisja się nazywa to radio.
Nie mogę dłużej transmitować.
I to właśnie jest tutaj. Żeby jednak znaleźć radio, w opcjach dźwięku musi włączyć licencjonowany dźwięk. I to wszystko. Możecie posłuchać Optimusa Prime'a. Więc nie ma co gadać, mit potwierdzony. Podobno pistolet samonaprowadzający działa w krzakach, więc Kebciu, widzimy go, a teraz na nowo. Czy go mi... Wykryło mi go, mimo że jest w krzaku. Kebciu, idź głęboko w krzak. Tam z tyłu gdzieś. Jak widzicie, nie widać go wcale, ale pistolet go widzi, więc to jest normalnie wallhack. A mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno skiny z anime są pay to lose, czyli dają wam nieprzewagę. Jak widzicie, w strefie Gabi i Kebcio. Gabi ma zwykłego skina, a Kebcio ma skina z anime, czyli z tą taką obwódką czarną. No i jak widzicie, Kebcia dużo bardziej widać. Jak widzicie, w strefie jest dokładnie tak samo. Gabi to prawie nie widać, a Kebcia widać na pierwszy rzut oka, więc chyba nie warto grać tymi anime skinami. A mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno można zrobić giga rifta, wystarczy tylko użyć szczeliny.
A ja w tym momencie muszę milion riftów skopiować w jednym miejscu. O! I muszę teraz to biec.
A ja muszę patrzeć, jak to <laughs> wygląda i faktycznie jest to ogromne. Sądząc po dźwięku, skopiowałeś ich z jakiś miliard. Fajnie to wyglądało.
Co najmniej.
A mit potwierdzony. Podobno za pomocą tego urządzenia jesteśmy w stanie zniszczyć serwery Fortnite.
Ale będziemy tego potrzebowali znacznie, znacznie więcej.
No to budujemy! Robota wykonana, ile ich tu, Kebciu, myślisz, że jest?
40 tysięcy.
Ja bym obstawiał 70 tysięcy, a 7 tysięcy brakuje mi do miliona, więc suba zostawcie, zanim rzucimy, a my rzucamy na teraz!
Dawaj, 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 dawaj.
Go! Proszę wybuchnąć serwer!
Jak najwięcej, jak najwięcej. Ty, wybucha, wybucha, detonacja jest.
Ty! No, panie, mogę rzucać!
Nie, nie mogę się ruszać.
<laughs> O, teraz 250 pingu!
Ty bierzesz odpowiedzialność. Ty odpowiedzialność bierzesz za to.
<laughs> Przepraszam, Epic Games, a to jeszcze partner tego odcinka, ja im serwery wybucham. No Kebciu, będzie ciężko z nami.
<laughs> Jezus, co jest?
<laughs> Co się dzieje? Dla takich momentów żyję właśnie w tym Fortnite.
Ło, odlagowało! I dynamit tam zabrało.
Serwer wrócił do normy. No, mit potwierdzony, wybuchliśmy serwer. Skoro wiemy, że Falcon otwiera skrzynki, sprawdźmy, czy otwiera on zrzuty. Ej, no trochę mi się nie wydaje... Trochę mi się to nie wydaje prawdą, ale prawdą jest. Więc mit oczywiście potwierdzony. Teraz czas na mega popsutego glitcha. Ja biorę Gabi. Kolega na dole, pan Bot, ją podnosi. I Gabi, jak to się uda, będzie w stanie latać i <laughs> żyć na dronie.
Wow!
Gabi może strzelać, Gabi może robić dosłownie wszystko.
To wygląda dziwnie, bo jest takie zgliczowane, w sensie gdzie indziej celuję, gdzie indziej strzelam. Ale dziwnie.
A spróbuj skolapsować na przykład właśnie Skybase'a naszego.
No, więc da się jak najbardziej.
Ty, da się.
I to, co jest ciekawe, to to, że gdyby Gabi miała drona, ona też mogłaby używać w tym momencie drona. Więc moglibyśmy robić nieskończonego drona. Proszę, zostawiam cię.
O, dzięki.
Mega to jest mocne, mega to jest śmieszne.
No i mega potwierdzone.
Podobno można zdobyć nielimitowane macy, obserwacje, wszystko nielimitowane. Wystarczy w ustawieniach kontrolera zmienić czas przytrzymywania ślizgu na 0, a w sterowaniu klawiaturą zmienić kucnięcie na myszka w rolka w dół i myszka rolka góra, czyli na scrolla. Teraz jecie nowe jagody, następnie się rozpędzacie, a potem przytrzymujecie, znaczy klikacie w górę i w dół cały czas myszkę, to znaczy scrolla. Nie dość, że biegacie bardzo szybko, to zaraz powinno się coś wydarzyć, chociaż na razie mi się nie wydarza. Okej, dostałem randomowo dwie apteczki, no ale to nadal nie jest to, co oczekiwałem, więc testujemy dalej. A jak widzicie, zostałem zblokowany, mam 9999 matsa, 3 klucze, dostałem też bardzo dużo amunicji, mam full do wszystkiego i co prawda nie za bardzo mogę się w tym momencie ruszać, to jednak, no, dostałem nielimitowane wszystko. Ten glitch jest mega mocny, jest już od kilku dni w Fortnite, byłem pewien, że jest naprawione, no jednak jak widzicie przede mną cały czas działa. No a mit potwierdzony, są nielimitowane rzeczy.